Kontrolowaliśmy spotkanie, mieliśmy też dużo sytuacji, dobrze graliśmy w kompakcie. Od początku każdy znał swoje zadania, pomagał koledze z boku i myślę, że wszystko było pod naszą kontrolą od początku do końca spotkania. Zespół Lecha Dwójki jest złożony przede wszystkim z młodych, perspektywicznych zawodników, którzy bardzo dobrze czują się z piłką, są bardzo dynamiczni i było kilka sytuacji, w których musieliśmy mocniej popracować w naszym polu karnym czy w bocznych sektorach boiska. Tak, nasz system gry został troszkę zmieniony, ale myślę, że jesteśmy przygotowani na każdą ewentualność w każdym składzie, więc nie sprawiło nam to trudności, żeby przestawić się także dzisiaj w tym meczu na czwórkę obrońców. No tak, troszkę mnie nie było na boisku, pierwszy mecz w tym sezonie i cieszy to podwójnie, że drużynie udało się wygrać. Zachowaliśmy czyste konto i cieszę się, że pomogłem drużynie po prostu dzisiaj zdobyć te 3 punkty.